Czytnik udostępniła firma czytio kropka p l.
Powiem wam, że czuć kukurydzę. Na swoją drogą zapraszam was na trzydziesty piąty z serii już odcinek Kółka Fizycznego, który nagrywam w tych pięknych okolicznościach przyrody. Treść z odcinka, czy tam treść zadania trzydziestego piątego brzmi następująco. Na ciało o masie pięciu kilogramów całkowicie zanurzonego działa siła wyporu dziesięciu newtonów. Ile wynosi gęstość tego ciała? Przyjąć trzeba, że gęstość wody wynosi tysiąc kilogramów na metr sześcienny. Muszę się <laughs> ogólnie śpieszyć z tym zadaniem, bo zostało mi chyba ze dwadzieścia procent baterii w GoPro, więc nie wiem, czy mi się uda nagrać cały odcinek, ale zobaczymy. Wypiszemy sobie w takim razie dane. W tych danych znamy masę tego ciała, ona wynosi pięć kilogramów. Znamy również siłę wyporu. Siła wyporu wynosi dziesięć newtonów, czyli napiszemy F W równa się dziesięć newtonów. I znamy jeszcze mm, gęstość wody. Gęstość wody tysiąc kilogramów na metr sześcienny. My tu chcemy policzyć e, gęstość ciała. D C może napiszmy. Znak zapytania. Jak zrobić to zadanie? E, wydaje mi się, że skoro podali nam siłę wyporu, podali nam gęstość wody, to nie pozostaje nam nic innego jak skorzystać ze wzoru na siłę wyporu i coś tam o-, i obliczyć objętość tego ciała. Dlaczego? Bo później, jak będziemy mieli objętość ciała, to skorzystamy ze wzoru, że gęstość ciała to jest masa tego ciała dzielona przez gęs-, przez objętość tego ciała. Więc zaczniemy sobie od obliczenia objętości ciała z siły wyporu. Wzór na siłę wyporu to był gęstość wody razy przyspieszenie ziemskie razy objętość zanurzonego klocka, a w tym przypadku to jest cała, cały klocek jest zanurzony, więc to jest objętość całkowita tego klocka. I żeby obliczyć tą objętość, muszę obustronnie podzielić przez te dwie wielkości, przez D W i G, więc najlepiej zrobić to od razu w ten sposób, napisać D W G, zamknąć nawias, podzielić, po lewej stronie będziemy mieli F W dzielone przez D W G, po prawej stronie V C. To równanie jeszcze przekształcę stronami, będę miał V C równa się F W przez D W G i wystarczy teraz podstawić wartości liczbowe. Może tutaj, mam nadzieję, że mi się zmieści. E, na górze mamy dziesięć newtonów, na dole mamy D W tysiąc Kilogramów na metr sześcienny. I jeszcze mamy co? Przyspieszenie ziemskie, ono wynosi dziesięć metrów na sekundę kwadrat. E, nie powinno e, już być e, dla Was niczym nowym, zwłaszcza że używaliśmy go w poprzednich moich filmach. Tutaj mogę sobie dziesiątkę z tą dziesiątką zredukować, więc z tego co widzę, to mi wyjdzie jedna tysięczna, czyli objętość tego ciała to jest jedna tysięczna. Czego? Pozwolę się zastanowić, bo ja już wiem. Skoro jednostki były podstawowe, no to musiała wyjść objętość też w jednostce podstawowej, a podstawową jednostką objętości jest metr sześcienny. Więc zapiszemy sobie tutaj metr sześcienny i mamy naszą objętość. Więc pozostaje nam wstawić tę objętość w to miejsce, tą masę w to miejsce i mamy koniec zadania. Więc będziemy mieli D C równa się, na górze będę miał pięć kilogramów, na dole będę miał jedną tysięczną metra sześciennego. I jak podzielę jedno przez drugie, to tak naprawdę muszę jedną tysięczną odwrócić, bo to będzie w ten sposób pięć kilogramów podzielić na jedna tysięczna. Może to zapiszę, może jeszcze starczy mi tej baterii. Liczę na to. W ten sposób. Dzielenie to odwrotność mnożenia, czyli dalej będę miał, że to D C to jest nic innego jak pięć kilogramów mnożone razy odwrotność tego, czyli tysiąc, a odwrotność metra na sześciennego to jest jeden przez metr sześcienny. I z tego wyjdzie nam pięć tysięcy kilogramów na metr sześcienny. I jak widzicie, chyba udało mi się skończyć to zadanie. Eee, I udało mi się skończyć film przed wyłączeniem e, GoPro. Powiem Wam, że bardzo urokliwe miejsce. Nie wiem, podoba mi się tutaj, zwłaszcza przy zachodzącym słońcu tuż za mną. Też jest kukurydza z tego co widać, więc jest bardzo fajnie. Ale nic, trzeba wracać do domu i nagrywać kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć!